Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu PEPCO. I na samym wstępie chciałam Wam pokazać bardzo fajny plecaczek, który u mnie się pojawił. Jest czarny, skórzany, ma srebrne dodatki, kosztuje trzydzieści pięć złotych i jest troszeczkę mniejszy niż takie standardowe małe plecaki, ale na takie podstawowe rzeczy typu telefon, klucze, portfel starczy Wam spokojnie miejsca. Kochani, w PEPCO pojawiła się nowa jesienna kolekcja, mamy nowe kurtki, nawet pojawił się płaszcz i prześliczne sweterki, więc zapraszam Was na przegląd. A jeśli taki filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, będzie mi bardzo miło. A jak jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz zapraszam na półeczki. I popatrzcie, jaka nowość, za dwadzieścia pięć złotych mamy nowe skórzane rękawiczki. Ten wzorek już dobrze znamy. One są oczywiście częścią tego kompletu, gdzie mieliśmy czapkę i torebkę. No powiem Wam, że bardzo udana kolekcja. Mi osobiście ten zestaw bardzo się podoba. Mamy też pierwszy szalik. Jest zielony w kratę, bardzo miły w dotyku i kosztuje dwadzieścia złotych. A teraz zapraszam Was na jesienną kolekcję i zaczniemy sobie od płaszcza. Kosztuje osiemdziesiąt złotych, największy rozmiar mamy tutaj L. Jest to takie połączenie płaszcza i bluzy. On ma tutaj kaptur i z tego kaptura nawet zwisają sznurki, tak jak to mamy w bluzach. Na przodzie mamy też dwie kieszonki. Bardzo fajny materiał, miły w dotyku, gruby. Tylko minus jest taki, że on nie ma żadnej podszewki, więc bałabym się go ubierać w taki bardzo wietrzny dzień, bo możecie zmarznąć. A teraz pokażę Wam coś, co ja sobie dzisiaj kupiłam. Jest to bluzka z długim rękawem, ma przepiękny kolor. Bardzo mi się spodobał ten dekolt, ponieważ jest bardzo otwarty, kwadratowy, ślicznie się układa. Ładny materiał, taki prążkowany, miły w dotyku i ma jeszcze jeden plus, który ja uwielbiam, ma bardzo długie rękawy, które wychodzą trochę na dłoń. Ja uwielbiam takie długie rękawy, a bardzo rzadko można dostać teraz taką bluzkę. No w tej kurtce to ja się po prostu zakochałam. Bardzo miła w dotyku, fajny materiał, taki a la baranek. Bardzo mi się podobają takie kurteczki. Kosztuje osiemdziesiąt złotych. Największy rozmiar macie tutaj L-kę i ona tutaj ma wszytą podszewkę, więc duży plus.
Do wyboru macie też podobną, ale czarną. Jest troszeczkę uszyta z innego materiału, ale kształt praktycznie ten sam. Jest tańsza o dziesięć złotych, kosztuje siedemdziesiąt złotych, a największy rozmiar również mamy tutaj L-kę i ona też ma tutaj wszytą wkładkę, więc duży plus. Ale dla mnie bez zmian ta kurtka jest największym hitem, kosztuje siedemdziesiąt złotych. Mamy tutaj połączenie kraty i takiego kremowego materiału. Jest tak miła w dotyku, jakbyście ją uszyli z kocyka dla dzieci. Tutaj mamy bardzo ładną tunikę. Ma rękawy trzy czwarte, takie podwinięte, kosztuje trzydzieści złotych, a największy rozmiar mamy tu nawet potrójną X L-kę. Cóż by to była za jesienna kolekcja bez sweterka i popatrzcie, jakie mamy cudo. Za sześćdziesiąt złotych mamy taki rozpięty sweterek, to jest taki kardigan, on tutaj nie ma żadnego guziczka ani zamka. Kosztuje sześćdziesiąt złotych i największy rozmiar mamy tutaj L. Obok mamy taki zielony sweterek, kosztuje trzydzieści pięć złotych. Duży rozmiar, bo mamy tutaj podwójną X L-kę. Bardzo mi się podoba ten zielony kolor. W tym samym kolorze mamy też spódniczkę taką sportową, kosztuje czterdzieści złotych i tutaj też największy rozmiar mamy podwójną X L-kę. Tutaj mamy bardzo ciekawy sweterek, jest czarny i popatrzcie, taki przezroczysty. Ma też fajny dekolt, taki bardzo wycięty, jest też kołnierzyk, ładnie to wygląda. Kosztuje czterdzieści złotych i też mamy tutaj duży rozmiar, bo aż podwójną X L-kę. Tutaj mi się schował bardzo ładny sweterek, jest zielony, też ma taki wycięty dekolt. Kosztuje pięćdziesiąt złotych, największy rozmiar mamy L, ale później Wam pokażę jeszcze inny kolor, taki błękitny i powiem Wam, że ten błękitny bardziej mi się podoba.
Ale ten sweterek to jest po prostu hit. Bardzo miły w dotyku, kosztuje sześćdziesiąt złotych, największy rozmiar L, bardzo fajny taki biało-kremowy kolor, no po prostu cudo. Tutaj mam ciekawą bluzkę, taka a la koszula, kosztuje czterdzieści złotych, największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści sześć, ma dużo falbanek, fajny materiał w takie kropeczki, tutaj Wam przybliżę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Fajne ma też rękawy, bo tutaj na końcach ma gumeczkę i przez to one są takie bufiaste. Na dole mamy tą samą tunikę, którą Wam wcześniej pokazywałam, ale tym razem w błękitnym kolorze. Kosztuje trzydzieści złotych i tak samo mamy również największy rozmiar podwójną X L-kę. W tym zielonym kolorze mamy również taki sweterek, bardzo miły w dotyku. Kosztuje sześćdziesiąt złotych, największy rozmiar mamy tutaj L. Ma kaptur, nie ma ża-, żadnego zapięcia, jest to taki a la cardigan. Jest tak miły w dotyku, ja nie wiem, z jakiej wełny on jest wykonany, ale jest po prostu cudowny. Obok ładna bluzeczka, kosztuje trzydzieści złotych, rękawy trzy czwarte, ma fajny kołnierzyk i największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. Ale cóż to za jesień bez kraty i mamy tutaj koszulę w kratę, czarna w takie granatowo-białe paski, kosztuje trzydzieści pięć złotych i największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści sześć. A na koniec znalazłam bardzo fajne spodnie, są czarne, materiałowe, mają tutaj taki fajny wzorek w takie znaczki, kosztują czterdzieści złotych i największy rozmiar czterdzieści sześć. Na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z jesiennej kolekcji najbardziej Wam się spodobało, albo co sobie kupiliście. Czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.